Siemano, witam w kolejnym odcinku. E, kochani, będziemy testowali rzeczy grillowe, które przywędrowały od SCHABIŃSKIEJ. Link oczywiście będziemy mieli w opisie. Przyprawione karkajtek. Te psy to. E, do rzeczy. Teraz będziemy e, zaczynali od karkówki, więc otwieraczka. Otworzymy i od razu Wam powiem, jak to pachnie, bo to, to nie jest takie przyprawienie. O Jezu. Coś pomidorowe. Na pewno. Zaraz, momencik. Szczypczyczki teraz. Grill rozgrzany, jak widać. I od razu zaczynamy. Pomidorowy sos na sto procent. Ja się znam na tym. Parę razy grilla robiłem. Yy, I co nieco wiem. Aha, to były dwa plasterki, dobra. No to rozkładamy te karkóweczki. A powiem Wam, że w latach świetności to ja, co może potwierdzić mój operator mojego telefonu, półtora kilograma z karkówki, tej karkówki z grilla, to ja potrafiłem sam wciągnąć. Naprawdę. Było tak czy nie?
Nie.
Kłam. <laughs> Nie kłam. To były inne rzeczy robione przed chwilą, żebyście sobie nie myśleli, że jest brudny grill, bo grill był czysty. Więc yy, cienko pokrojone. I teraz robimy do momentu, aż yy, nam się ładnie yy, przypieką, a nie żeby były podeszwy. Więc upieczemy to, spróbujemy i za chwilę ciąg dalszy. Karkówka wylądowała na talerzyku, za chwilę będziemy ją jeść. To znaczy ja będę jadł, wy się będziecie patrzeć i yy, przełykać. Teraz będzie antrykot wołowy. To samo otwieramy. Czekaj, muszę coś wy wyniuchać. Podobna chyba przyprawa, ale powiem Wam, że dobrze to pachnie. Zaraz Wam zresztą powiem. Zaraz Wam powiem odnośnie jeszcze smaku tej karkówki, bo już karkówka jest jedzona. Tak jak widać, nie przeze mnie, ale jest. Yy, to jest antrykot? Dziwna sprawa. Czy wy się nie pomyliliście, ludzie? Chyba się pomyliliście, bo mi to do karkówki bardziej podobne jest. Może ja się nie znam. Znaczy zobaczymy w smaku, bo wizualnie no to taka karkówka, ta, która była przed chwilą. Dobra, trzy tak sobie zrobimy, niech się smażą. Ty tutaj kieruj tym telefonikiem i pilnuj, żeby się smażyło. Idę po kiełbaskę, bo jeszcze mam jedne rzeczy do Do spróbowania. A więc kiełbacha zwyczajna, proszę Państwa, kładziemy te pęta na brzeszku. Nie będę tu już nic nacinał, przecinał i tak dalej. Kiełbacha biała, to samo. Na boczek, pod boczek, na grilla i kicha. Albo nie kicha. Też ją damy normalnie na ruszta, już nie będę się bawił w tacki, więc tak to wygląda. I teraz to niech nam się smaży. Pilnujemy, żeby tego nie przypalić. Idziemy próbować od razu karkówkę. Proszę mi tu podejść tym telefonem, się nie rozłączać. Dobra. I od razu, i od razu, proszę Państwa, wam się... Już tu kawałek spróbowałem, więc już wam powiem na początku, że zupełnie coś innego niż, niż ta karkówka, która jest też przyprawiona w markecie na literę B. Wygląda to ładnie. Smakuje to jeszcze lepiej. Nie no, pyszna. Jezu. A wy już zjedliście? No właśnie. Były cztery, dwa, to znaczy dwójka dzieciaków tutaj nie pokazuj. Jest, które już opędzlowały tą karkówę, ale naprawdę pyszna. No, bajunia. O Jezu, soczysta. No dobra ta przyprawa. Mhm. Naprawdę, jeśli chcecie kupić od nich, od sklepu yy, u SCHABIŃSKIEJ, to wam mogę to z całego serca polecić, bo jest naprawdę dobre. No, pachnie jak milion dolarów. Oczywiście ja to jem bez żadnych dodatków, bez... Co się stało? Skurcz nogę cię złapał? Bozia cię pokarała. A?
Pokazałam twoje brudne kroksy.
Mm. Wiesz, jak ja zawsze mówię? Nie szata zdobi człowieka. Zobacz, z jakim smakiem ja to jem, widzisz? Mm. Nie przypala się? Jeszcze kawałeczek i już, nie? Pyszne, ja pierdzielę. No, polecam jak najbardziej. Zdążycie jeszcze do majówki. Dobra, co? Będziemy testowali potem te następne rzeczy, nie? Tak, no właśnie. A więc czas na antrykot. Tylko nie wiem, czy to jest antrykot. Zaraz będę wiedział, czy to jest antrykot.
Się pomyliliście. To jest karkówka. Po prostu zła nazwa była na e, tym, na paczuszce, bo to nie jest antrykot, tylko to jest wieprzowina, czyli karkuwa. Bardzo dobre, naprawdę, ale to nie jest to, co było napisane. Czyli karkówka taka sama, jak była wcześniejsza. Pyszotka. No, tak właśnie wyszło. Dobrze doprawione. Ojej. Mają jakiś ten, recepturę jak w tym, w McDonaldzie, te, na te sosy. Super, naprawdę. Dobra, za chwilę kaszana i kiełbachy. Kaszanka, tak jak widać, <laughs> bardzo dobra. Próbowała mi sama wychodzić. Pyszna. No jest. Dobra. Spokojnie. Spokojnie. Próbujemy teraz białą. Ten nóż tak. Ja będę bez żadnych tutaj dodatków, tak jak mówiłem, dlatego żeby sprawdzić ten smak samego tego właśnie, tej kiełbachy. To tu tak wyczuwalne jest. Proszę nie słuchać odgłosów w tle. <laughs> Zuśka, twój, twój anielski krzyk będzie słychać w tym, w tym filmie. Kajtuś krzyczał. No. Nie potrafię tej przyprawy. Kolendra czyżby? Nie mam pojęcia. Biała rewelacja tak samo. Ty, a to jakiś ser chyba może, co czy nie? Nie. Dobra, zwyczajna. No, od razu nie. Rewelacja. Kiełbachy, kaszana. Takie.
Nie będę się tym objadał, bo tam karkówka się jeszcze robi, bo mam więcej tej karkówki, więc yy, zostawię sobie miejsce na karkówkę. A więc kochani, jeśli yy, chcecie sobie zamówić na grilla rzeczy gotowe, doprawione, jak znalazł, karkówa, polecam z całego serducha, naprawdę rewelacja, moim zdaniem oczywiście. A myślę, że yy, co niektórzy wiedzą, że smak mam jakiś taki w miarę, powiedzmy, dobry, więc wam polecam karkówę jak najbardziej, kiełbachy, kaszanka również. I to chyba tyle. Link będziecie mieli w opisie do sklepu. Yy, aha, proszę. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Ja sakra, zapraszam was serdecznie. To chyba tyle. Udanej majówki. Pozdrawiam serdecznie, cześć.